No i mamy 21 sierpień 2022 roku, dochodzi piąta. Ja już tutaj przytulam jakieś dziabągi. 51 groszy i takie coś. Jestem oczywiście na plaży w Grudziądzu. Cisza, spokój, nikogo nie ma. O, pierwsi turyści nie mogą spać. Dokładam złotóweczkę. Dokładam dwie złotóweczki i mam 3,50. Z 3,50 zrobiło się równo 5. A mamy 5:30. No i z 5 zł zrobiło się 14 z groszami, z czego większość z jednego dołka. A nie ma jeszcze szóstej. Także mówię wam, nad morze jeździmy wypoczywać, a hajs kosimy nad jeziorem. Zobaczcie, mam już 18,50 i dalej mam sygnały. Ja pierdzielę. Się ktoś ładnie wysypał. Wow. Widzicie to? Siódemeczka. I w ten sposób mam 25 zł. Szok. Wciąż to samo miejsce. Co tu się dzieje? Jest 10 groszy. No i to by było na tyle z tego dołka. I patrzcie, kopnąłem kolejną monetkę. Dwuzłotówkę. 27 zł i jeszcze mam sygnał. I 28 zł. Ale to nie koniec. Patrzcie, co tu się dzieje. 28, 33 zł. I nadal mam sygnały. Ja jestem zszokowany. 34 zł. 6:02. Wy jeszcze śpicie. A ja już utargałem 36 zł z groszami. To jest fajne, zobaczcie. Ten dziabąk to wóz strażacki z takim tam cwancykiem po boku. Heh. Śmieszna rzecz.
A ja teraz wejdę do wody, się trochę schłodzić i poszukać oczywiście. No to nieźle się balowało, że ktoś z aspiryną wlazł do jeziora. Masakra, co? W takim miejscu takie rzeczy. 5 zł z PRL-u. Miałem sygnał jak dzwoni, zobaczcie, taki elemencik wyłazi. Coś od czegoś. Spinka do włosów z okresu PRL-u, zobaczcie. No i kolejny element jakiejś układanki. Coś od czegoś. Piękna obrączka ze stali nierdzewnej. Wow. Super sprawa. O jacie to leżą jakieś gacie, a obok gaci jakiś sygnał macie. Tym sygnałem okazała się złotówka. W ten sposób mamy 37 zł. Ani to srebro, ani to złoto, ale cieszy. Taki pierścioneczek, zobaczcie. Z serduszkiem. Jakiś szajs metal, ale ja tu się podjarałem, że srebrną kietę wyciągam. A to zobaczcie. <laughs> Kawał aluminium. Ale można się nabrać. Leciutkie to jak diabli. Takie gówniane połączenie. Ktoś nosił sobie aluminiowy łańcuszek. Bo na rekord idziemy. 39 zł. Niniejszym pęka 40 zł dnia dzisiejszego, co mnie bardzo cieszy. Pada chyba srebrny medalik, bo na aluminium to jest za ładny. Ale nie jestem pewien. Kaczka mnie wyśmiała. Tak, tak, masz rację, to będzie jednak aluminium. Mam do Was taką prośbę odnośnie komentarzy, bo ja staram się odpowiadać na wszystkie komentarze, jak wiecie. Ale jest taka sprawa, że jak później prowadzicie ze mną dyskusję poprzez komentarze, ja już nie wracam do tych komentarzy, bo musiałbym spędzić przy komputerze cały dzień. A to nie sposób. Tak więc jeżeli macie coś ważnego, jakieś pytania, jakieś komunikaty i tak dalej, to piszcie na maila. Bardzo Was proszę. dar-mo@wp.pl, bo w komentarzach nie zawsze możemy się zgadać. Bo ja rozumiecie, odpowiadam na komentarz i lecę dalej. Rzadko wracam do komentarzy, gdzie później się toczy jakaś dyskusja. Więc wybaczcie, jeśli nie odpisuję później na komentarze, bo nie sposób przy 460 filmach od nowa wchodzić w te komentarze, a powiadomień z YouTube'a już nie dostaję o dalszej dyskusji w komentarzach. To taka tam techniczna uwaga do Was. Więc pamiętajcie, jak macie jakieś pytania, sprawy, piszcie na maila.
Dorzucam 70 groszy po dłuższej przerwie w sygnałach. Cisza jest na razie. Tak łażę dłuższy czas bez sygnałów. 7:40. No ja sam nie wierzę w to, co widzę. Patrzcie, <laughs> ja pierdzielę. Coś pięknego, jaka czacha. Ale sygnecior, co? Nie jest to ani srebro, ani nic takiego, ale robi wrażenie. Niesamowita sprawa. Kto takie rzeczy nosi? Że też palec cię nie rozbolał od tego. Patrzcie, tam wędkarz tak śmiesznie stoi pomiędzy tymi dwoma łabędziami. A ja przytulam dwie złotóweczki. Coś tam moja grudziądzka konkurencja śpi ostatnio. Powiem wam, że to jest jakiś obłęd. Dawno nie miałem tak dobrego dnia. 3,50 z jednego dołka. I jeszcze dwójeczka. Też z tego samego dołka. To już mam 46 zł. To był dość głęboki sygnał. 2 zł PRL. 1976 rocznik. No dzisiejszy dzień to rozpusta. Zobaczcie. W jednym sitku 2,50. Ale to nie koniec, bo w tym samym miejscu mam dalsze sygnały. Jest ich naprawdę tutaj sporo. Patrzcie, znów 2 złote. To już około 50 zł dzisiaj wytargałem. Przytulamy kawałek szkiełka i Adasia Mickiewicza z 75 roku. Prosto, zobaczcie. Jakieś pokrętło od czegoś. Pomału kończę plażę, a tam chłopaki chodzą z wykrywaczami. Dwie osoby. Także rośnie mi konkurencja w Grudziądzu jednak. Super. Ja już przytuliłem przeszło 50 zł. No ciekawe, jak chłopakom pójdzie. Kolejna obrączka ze stali nierdzewnej. Takie tam gwiazdki i księżyce. Ciekawostka. Dzisiaj nie mam pytań. Piąteczka. Dobra, idę się przywitać z ludźmi. Chyba nie są miejscowi, tak mi się wydaje. Dzień dobry panowie. A czy jest pozwolenie? <laughs> Czołem. Wy jesteście stąd?
No jak nie, koło ciebie, z Bartman.
Poważnie?
No jak nie, Dario?
Kurczę, chyba ja was pierwszy raz nie widzę.
To znaczy się może i pierwszy raz, teraz obecnie za granicą pracuję cały czas, także ja.
Ja, a. Mam mokrą łapę, nie wiem, kurczę.
Spoko, witam cię.
Witam, cześć.
Nawet twój kanał subskrybuję.
O, fajnie, miło mi.
No.
Kurde, wiecie co, ja dzisiaj jest obłęd, nie?
Tak.
Wlazłem do wody i jestem zszokowany, nie? Czołem.
To znaczy?
Kurde, tak bogatego dnia jeszcze nie miałem, jak tutaj chodzę od początku, nie?
A, fajnie. Gdzie to? Gruta te nowe też tam zrobili, też pomost ładny jest, widziałem na tym, no.
Tak, też tam byłem, no. Super.
Może tam się przejedziemy, a w ogóle do Gdańska chcemy jechać.
Jo, tam. O.
Zobaczyć, tam może troszkę, wiesz, tak inaczej, kurde, nie?
Ale też pochodzić, jo? No jo, bo ja byłem, wiecie, wiesz, na tym dominikańskim, nie?
Pochodzić z nudów, wiesz, troszkę ten... Tak, wiem.
Ja to nie będę wam robił konkurencji, bo ja już uciekam, bo tylko w wodzie dzisiaj chodziłem, nie?
Nie, to nie chodzi o to, to tylko dla szpaku Tam wiesz, to tam, no.
<laughs> No dokładnie. Z Zeusikiem chodzisz?
Teraz sobie kupiłem, obecnie miałem też Simplexa, też mi się nie narzekam.
A rok chodziłem i złego słowa nie powiem o nim, nie?
Tak. No i teraz Deusa sobie wziąłem, kolega sobie kupił teraz Questa, bo też do wody właśnie, Sita sobie zamówiliśmy też.
Aha. No, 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 no. Ja.
No i we wodzie troszkę chcemy też pochodzić, póki jeszcze jest pogoda, kurde.
Oj, człowieku, w wodzie jest 90% znajdek, nie?
Masz sito, ten...
A, człowieku, mam najlepszy na świecie, nie?
Widzę właśnie, bo masz cieniutkie, jak to się mówi, no mniejsze te otworki.
Specjalnie. Tak, ale to jest gość, ten Krzysztof Śliczniak, kojarzycie gościa? On ma na Facebooku swoją grupę, nie?
Już. To chyba wiem, który mi od niej.
Sito Sandskop, nie? I on ma te właśnie nazwa Sito, nie? Z takim lwem, takim z tym, nie wiem jak to tam ci...
Tak. Poczekaj, ja ci pokażę, jakie my zamówiliśmy.
Chłopaki, jak się okazuje, są miejscowe, z Grudziądza. Ja ich pierwszy raz widzę na oczy, ale widzicie, w końcu się spotkaliśmy. Także mamy tu trochę konkurencji w Grudziądzu. A ja będę pomału kończył. Michał, zobaczcie, jaką ma furę. To jest moje, kurczę, mój cel, żeby takie coś sobie sprawić. No tym to można pojeździć. <laughs> A ja się bujam takim ciasnym pizdrykiem. No i okazało się, że koledzy z wykrywaczami są z Grudziądza, ale obecnie pomieszkują w Niemczech. Kolega Michał, przesympatyczny człowiek. Okazuje się, że ogląda mój kanał, że jest subskrybentem. Bardzo mi miło. Dałem po naklejce dla nich, a więc naprawdę było fajnie. Cieszę się, że was poznałem, panowie. Myślę, że nie raz się jeszcze spotkamy. A my również spotkamy się chyba jeszcze nie raz przy następnych odcinkach. Do zobaczenia. 4:43, 22 sierpień 2022 roku. Jestem na Tarpnie, nad jeziorkiem. Zrobię na szybko plażę, wejdę do wody, a później zobaczę, co dalej. Jeszcze tego nie wiem. Przewagą tej plaży nadmiejskiej jest to, że jest tu bardzo mało śmieci. Po jakichś 10 minutach wpada 2 zł 10 groszy i taki aluminiowy dziabąk. Ta latarka w Legendzie to jest super sprawa, tak samo w Simplexie. Dokładam 3,15, a więc mam 5,25 jak do tej pory. A mamy godzinę 5:02. 2,22 z jednego dołka. Tu zaczyna padać deszczyk. No ja mam do tej pory przeszło 5 zł. Jestem tu równo godzinę i ustrugałem jakieś 7 zł. Czas leci, a w wodzie cisza. Jakiś aluminiowy dziabąk i 50 groszy. No jak dzwon, oczywiście nie na to szkło, ale na ten kolczyk, patrzcie.
Ale jazda. To jest chyba srebrny kolczyk. To jest taka, widzicie, coś długaśnego. No ciekawe, może to nie być srebro. Nieważne, kolczyk jest kolczyk. No jest w końcu nominał z wody, 2 złote. I w tym samym miejscu, gdzie wylazły dwie złotówki, mam kolejny sygnał. Nie jest to 5 złotych, a jest to 50 groszy. I w ten sposób pękła dyszka. Co się odwlecze, to nie uciecze. Patrzcie, jest też piąteczka. Super. 15 ziko. Proszę, przyjechał ten pan zbierać puszki. Pan na wózku bez nogi. Pełen szacunek i podziw, jak zwykle. No i ten pan nie mówi, że mu się nie chce, bo puszka jest przygnieciona workiem czy czymś tam, wiecie, w śmietniku, albo nie dosięgnie. To jest niesamowite, co? Jest naprawdę piękny przykład. Kto chce, szuka sposobu. Kto nie chce, szuka powodu. Będę to zawsze powtarzał. I porównajcie sobie tą sytuację z pewnym kolesiem, który ma co chwilę wymówkę, że to mu się nie chce, to to, to tamto, a przy okazji stęka, że jest taki biedny. Niesamowite to jest, co? Zderzenie. No, mnie to poraża osobiście. A tymczasem wpada 50 groszy. I kolejna dwójeczka z wody. Druga godzina mija równo, a ja mam coraz mniej sygnałów. Teraz spada 70 groszy. Ale ja lubię wyciągać te dwójeczki z sita. Fajnie. A mam tu jeszcze jeden sygnał. No i takie zestawy to ja lubię. Tym sygnałem jest piąteczka. Jedna dwójeczka. No trochę tego wpadło. Proszę, tu pan przyszedł popływać, a ja właśnie wyłażę z wody. Sztyce ładnie poskładane. Obydwie tak jak należy. Na tym obiekcie spędziłem równo 200 minut. Ciekawe, ile minut bym musiał spędzić, aby dorobić się takiego kampera. No marzenie, piękna rzecz, co? Widzieliście coś takiego? To jest po prostu cudo. No coś takiego by mi się przydało. No wtedy mógłbym podbijać świat. Coś przepięknego. Tutaj jacyś turyści z Niemiec sobie przyjechali. Nie no, jest kosmos. Na razie poza moim zasięgiem. Ale po prostu marzenie. A tymczasem idziemy podsumować naszą szarą rzeczywistość. <laughs> A więc te 200 minut pozwoliły mi wyciągnąć 32 kapsle, 10 zrywek, 29,97, czyli dokładnie 3 grosze zabrakło do 30 zł. <laughs> Fantem dnia jest ten kolczyk. A ja co? Lecę sobie teraz na trening i później pomyślę, co dalej. Oj, kolejne kapsle znalazły swój nowy dom.
No i dobra, byłem na godzinnym, szybciutkim treningu. Wysiadam z samochodu, a tu bose. Bose to mam prawie stopy, bo jestem w klapkach. No nic, teraz zrobię miejską plażę. Po piasku pobiegam, a więc zmiana sita. Jakieś 2 godzinki i zobaczymy. Tam było 3 dyszki, zobaczymy, ile dojdzie. Ale wam powiem, niespodzianka. Tego to się nie spodziewałem. Marceli Nowotko z mojego rocznika 1974. Pierwszy konkretny sygnał na tej plaży. To jest jakiś znak. Dobry znak. W 10 minutach dorzucam złoty 22 i dwójeczkę z PRL-u. To już drugi PRL tutaj. Naprawdę robi się coraz ciekawiej. Zobaczcie, wkładka do zamka drzwiowego. Nic dziwnego, no ale na plaży. Po 40 minutach przytulam jakieś 50 groszy z PRL-u. Jakieś takie drobniaki. Plusem jest to, że nie ma ludzi. Żywych duszy. Jest tylko obsługa. Okolica tej małej karuzeli dodaje 2 z groszami. Tym samym mam 33 zł przeszło. No bieda, bieda. Jak huśtawka oddaje tylko 10 groszy, to musi być źle. Jest punkt 10. A więc pobiegałem nieco dzisiaj. Wytargałem 42 monety na kwotę 33 zł z groszami. A więc uważam, że całkiem nieźle. No i ten kolczyk. Teraz uciekam zrobić zakupy i biorę się za montowanie filmów, bo mam już 4 w zanadrzu. Jestem 4 filmy do przodu. A was żegnam tym pięknym widokiem. A widzieli takie cudo? Ja pierdzielę. Coś pięknego, musiałem to nagrać. Mercedes 170S. Masakra. Po prostu masakra. Że też takie auta jeszcze istnieją. Ja jestem w szoku. Coś pięknego. Takiego Merolka to bym sobie odrestaurował chętnie. Ależ to jest bryka, co? Pozazdrościć właścicielowi. Musi być koneser.